Wybrańcy, to, o czym zaraz się z wami podzielę, może was zaskoczyć, a nawet zszokować. Jeśli oglądasz ten film teraz, to nie jest przypadek. Bóg cię tu przyprowadził, ponieważ coś niezwykłego ma się wydarzyć w twoim życiu. Niewielu jest przygotowanych na tę prawdę, która zostanie w pełni ujawniona na końcu. Jeśli naprawdę należysz do tej wybranej grupy, poczujesz to w swojej duszy. Twoje życie wkrótce przejdzie radykalną zmianę, a wolność finansowa stanie się częścią twojej codzienności. Dobrobyt, na który tak długo czekałeś, szybko się zbliża. Czy zauważyłeś już, że pewne wydarzenia wydają się znakami, ale świat próbuje cię przekonać, że to tylko zbiegi okoliczności? Wielkie osiągnięcia finansowe, o które się modliłeś, na które czekałeś i których pragnąłeś, nie są już tylko odległym marzeniem. Stają się rzeczywistością w tej chwili. To więcej niż tylko zmiana finansowa, to transformacja duchowa i energetyczna. Jako wybraniec zaczniesz dostrzegać zmiany w swojej sytuacji finansowej w sposób, który cię zadziwi, ale musisz zrozumieć, jak działa ten proces, aby dostosować się do tej potężnej energii dobrobytu i w pełni korzystać z bogactwa, które już do ciebie należy. Jeśli ta wiadomość rezonuje z tobą, polub ją i skomentuj. Twoja interakcja może sprawić, że więcej osób otrzyma tę prawdę. Wybierz komentarz i odpowiedz słowami siły i ochrony. Twoja energia może być tarczą, której ktoś inny potrzebuje w tej chwili. Wyobraź sobie wpływ setek ludzi zjednoczonych w jednym celu, wzmacniających nawzajem swoją energię. Kiedy szerzymy dobro, wraca do nas w sposób, którego nie możemy przewidzieć. Zanim przejdziemy dalej, zatrzymaj ten film na chwilę i zrób dwie rzeczy. Naciśnij przycisk Lubię to i subskrybuj, aby pomóc nam osiągnąć tysiąc subskrypcji. Pamiętaj, jeśli jesteś naprawdę jednym z wybranych, obejrzysz ten film do końca, ponieważ w głębi duszy twój duch już wie, że ta wiadomość jest dla ciebie. Jeśli nie jesteś gotowy na przyjęcie tej prawdy, możesz nie dotrwać do końca. Ale dla tych, którzy dotrwają, życie nigdy już nie będzie takie samo. Twoje życie wkrótce zmieni się na zawsze, a wolność finansowa będzie stała. Wyobraź sobie, że jesteś na skraju wielkiego osiągnięcia. Pracowałeś niestrudzenie, znosiłeś niezliczone trudności i poświęciłeś więcej niż większość. Teraz jesteś na progu czegoś niezwykłego. Twoje zwycięstwo jest w zasięgu ręki i przyniesie dobrobyt przekraczający twoje najśmielsze marzenia. Nie chodzi tylko o bogactwo materialne. Chodzi o obfitość spokoju, szczęścia, możliwości i błogosławieństw. Wszechświat spiskuje, aby zapewnić ci wszystko, na co tak ciężko pracowałeś. Wszystkie twoje marzenia, te, które uważałeś za niemożliwe, wkrótce się zmaterializują.
To jest moment, w którym wszystko się zmienia, od walki do dobrobytu. Wszechświat porusza się w boskim czasie. Przeszedłeś przez próby, aby przygotować się na ten moment. Kiedy nadejdzie twoje zwycięstwo, będzie tak, jakby otworzyły się wrota. Możliwości, błogosławieństwa i zasoby finansowe popłyną do twojego życia jak rzeka, która była spiętrzona, czekając na znalezienie swojego biegu. Trzymaj się mocno. Twoje zwycięstwo jest bliskie, a dobrobyt wkrótce popłynie w twoim życiu w sposób, którego nigdy nie doświadczyłeś. Łatwo jest spojrzeć wstecz i kwestionować wyzwania, którym stawiłeś czoła, nieprzespane. Noce, bóle, chwile, w których myślałeś o poddaniu się. Ale prawda jest taka, że każda próba była przygotowaniem, a nie karą. Tak jak diament powstaje pod ciśnieniem, ty zostałeś ukształtowany przez trudności, aby stać się tym, kim jesteś dzisiaj. Silnym, mądrym i gotowym na dobrobyt. Każda przeszkoda była krokiem na drodze do twojego sukcesu. Bez tych doświadczeń nie zdobyłbyś odporności potrzebnej na to, co ma nadejść. Teraz, po pokonaniu najtrudniejszych chwil, jesteś gotowy, aby zebrać owoce. Wszechświat ma dla ciebie plan. Nawet jeśli nie wszystko wydaje się teraz jasne, wiedz, że wszystko się układa. Boski czas się manifestuje, a ty wkrótce wejdziesz w fazę największej realizacji swojego życia. Dobrobyt to nie tylko pieniądze, ale pełnia. Znaczące relacje, nieoczekiwane możliwości i poczucie głębokiej satysfakcji są w drodze. To, co wydawało się opóźnieniem, było w rzeczywistości idealnym dopasowaniem. Wszystko, czego potrzebujesz, jest już przygotowywane. Nadeszła Twoja godzina. Zaufaj przepływowi wszechświata, ponieważ bogactwo i obfitość, które zawsze były Twoje, wkrótce się zamanifestują. Twoją rolą jest zaufać, mieć cierpliwość i wiedzieć, że Twoje pragnienia są spełniane. Wszechświat nie popełnia błędów. Jesteś prowadzony dokładnie do tego, na co zasługujesz, a to obejmuje dobrobyt finansowy przekraczający Twoją wyobraźnię. Zaufaj procesowi, zaufaj podróży i, co najważniejsze, zaufaj, że dobrobyt, na który tak długo czekałeś, nadchodzi. Wkrótce spojrzysz wstecz i zdziwisz się, jak wszystko idealnie się ułożyło. Może być to trudne do zrozumienia teraz, ale każde wyzwanie, któremu stawiłeś czoła, było lekcją, która przygotowywała cię do sukcesu. Każda przeszkoda, jakkolwiek trudna, kładła podwaliny pod coś większego. Te walki nie miały na celu cię złamać. Miały cię zbudować, uczynić cię silniejszym, mądrzejszym i bardziej odpornym.
Pomyśl o ludziach odnoszących największe sukcesy na świecie. Za ich osiągnięciami kryje się historia wyzwań i porażek. Nie odnieśli sukcesu, ponieważ unikali walk. Odnieśli sukces, ponieważ się z nich uczyli, wzmacniali się i wykorzystywali swoje niepowodzenia jako stopnie, aby dostać się na szczyt. Twoja podróż nie jest inna. Więc kiedy staniesz w obliczu wyzwania, pamiętaj, to nie jest przeszkoda, to szansa. To szansa na rozwój, naukę i zbliżenie się do sukcesu, który cię czeka. Jesteś przygotowywany do sukcesu, a każde wyzwanie to tylko kolejny element pięknej układanki, która doprowadzi cię do ostatecznego zwycięstwa. Cierpliwość nie zawsze jest łatwa, zwłaszcza gdy czekasz tak długo. Ale pozwól, że ci przypomnę. Cierpliwość jest jednym z najpotężniejszych narzędzi w twojej podróży do bogactwa i sukcesu. Istnieje niezaprzeczalna moc w pozwoleniu, by rzeczy rozgrywały się we własnym tempie. Twój dobrobyt jest przygotowywany. Krok po kroku, a wszystko, na co czekasz, jest starannie umieszczane w twoim życiu w idealnym momencie. Pomyśl o tym, jak rośnie nasionko. Potrzeba czasu, opieki i odpowiedniego środowiska, aby wykiełkowało i zakwitło w coś pięknego. Twój dobrobyt nie jest inny. Rośnie, dojrzewa i kiedy nadejdzie właściwy czas, zakwitnie w sposób, którego nigdy się nie spodziewałeś. Zaufaj procesowi i wiedz, że każda chwila czekania przybliża cię do dobrobytu, o którym marzyłeś. Bóg ma dla ciebie idealny plan, a ten plan rozgrywa się dokładnie tak, jak powinien. Każda chwila cierpliwości przybliża cię do bogactwa, sukcesu i szczęścia, na które zasługujesz. Zachowaj wiarę. Pozostań silny i pamiętaj, że najlepsze dopiero nadejdzie. Udostępnij ten film i skomentuj. Akceptuję obfitość. Zamanifestuj tę potężną energię już teraz. Wyobraź sobie życie, w którym pieniądze płyną do ciebie bez wysiłku, jak woda z rzeki. Nie musisz się już martwić rachunkami, długami ani ograniczeniami. Zamiast tego cieszysz się wolnością finansową z mądrością, wiedząc, że jest twoja, abyś z niej korzystał. To jest nowa era, w którą wkraczasz. Minęły dni niedostatku i walki. Czeka cię życie w dobrobycie. Ciężko pracowałeś, aby dotrzeć do tego punktu, a teraz nadszedł czas, abyś cieszył się owocami swojej pracy. Mądre korzystanie z wolności finansowej nie oznacza braku odpowiedzialności. Oznacza życie w spokoju, ciesząc się swoim życiem bez ciężaru stresu finansowego.
Wyobraź sobie podróże po świecie, zakupy bez wahania i mieszkanie w domu swoich marzeń. To jest rzeczywistość, która na ciebie czeka. Wolność finansowa nie jest odległym pragnieniem, ale nieuniknionym przeznaczeniem. Strach przed pieniędzmi zostaje w tyle. Teraz stają się twoim narzędziem do stworzenia życia, którego zawsze pragnąłeś. Wrota obfitości otwierają się, a świat możliwości objawia się, pieniądze mają swój przepływ. Kiedy się z nim zestroisz, przychodzą bez wysiłku. Nie chodzi o gonienie za nimi, ale o pozwolenie im znaleźć drogę do ciebie. Im bardziej otwierasz się na przyjmowanie, tym więcej wszechświat dostarcza. Bogactwa nie należy się bać. Ani gonić za nim, ale akceptować. Wyobraź sobie siebie w rzece. Woda płynie naturalnie wokół ciebie. To samo dzieje się z dobrobytem. Przestań się opierać, zaufaj przepływowi i pozwól mu przyjść. Boski czas działa na twoją korzyść. Pojawią się nieoczekiwane możliwości. Wcześniej zamknięte drzwi się otworzą, a bogactwo będzie na każdym rogu. To, co wydawało się niekończącą się walką, dobiega końca. Teraz, zamiast płynąć pod prąd, będziesz niesiony falą obfitości. Ta zmiana nie jest tylko finansowa, ale również mentalna. Wychodzisz z niedostatku do zaufania, ze strachu do bezpieczeństwa. Wkrótce zobaczysz, że każda trudność była lekcją, która przygotowała cię do tej nowej fazy. Wyobraź sobie, że budzisz się wiedząc, że twoje konto bankowe jest zdrowe, twoje możliwości są nieograniczone, a twoja przyszłość pełna jest możliwości. To jest nowy rozdział twojego życia, era bogactwa, wolności i sukcesu. Ale aby otrzymać tę obfitość, musisz dostosować swój sposób myślenia. Tak jak instrument musi być nastrojony, aby stworzyć harmonię, musisz dostosować swoje przekonania, aby twój dobrobyt płynął naturalnie. Urodziłeś się do wielkości. A to jest moment, w którym wszystko zaczyna się układać na twoją korzyść. Twój cel jest kluczem do sukcesu. Podążaj za nim z ufnością, a zobaczysz nieuniknione rezultaty. Twoje dary i talenty to narzędzia, które otworzą drzwi, pokonując wyzwania i prowadząc cię do życia w bogactwie i znaczeniu. Droga nie zawsze będzie łatwa. Będą wyzwania, ale odporność i wiara to to, co odróżnia zwycięzców od tych, którzy się poddają. Prawdziwa wiara nie opiera się na łatwych chwilach, ale na wierze w zwycięstwo, nawet gdy wszystko wydaje się niemożliwe. Twoje próby cię wzmocniły, przygotowując cię do triumfu, który nadchodzi. Dobrobyt podąża za naturalnym rytmem, jak fale oceanu. Czasami płynie łagodnie, innym razem przychodzi z siłą.
Kluczem jest zaufanie boskiemu czasowi i pozwolenie, by wszystko działo się we właściwym momencie. Kiedy puszczasz kontrolę i poddajesz się przepływowi wszechświata, otwierasz przestrzeń dla obfitości. Twoja przyszłość jest pełna możliwości. Wolność finansowa pozwoli ci żyć bez ograniczeń, mówiąc tak doświadczeniom, które wcześniej wydawały się odległe. Twój sukces zmieni nie tylko twoje życie, ale także życie osób wokół ciebie. Teraz nadszedł czas, abyś objął tę nową rzeczywistość. Zasługujesz na tę obfitość, owoc twojej wiary, wytrwałości i zaufania. Twój rozdział bogactwa i sukcesu już się rozpoczął. Zacznij od wyeliminowania ograniczających przekonań na temat pieniędzy. Porzuć myśli takie jak pieniądze są trudne do zdobycia lub nie zasługuję na sukces. Te myśli tylko zablokują przepływ dobrobytu w twoim życiu. Zamiast tego zastąp je wzmacniającymi przekonaniami: pieniądze płyną do mnie bez wysiłku lub jestem godzien nieograniczonego bogactwa. Im bardziej zestroisz swoje myśli i energię z bogactwem, tym szybciej ono do ciebie dotrze. Wizualizuj siebie żyjąc życiem, którego pragniesz. Wyobraź sobie dom, samochód, swobodę podróżowania, możliwości odwdzięczenia się. Wszystko to. Im bardziej wizualizujesz tę rzeczywistość, tym bliżej niej się znajdziesz. Dostosowanie się do dobrobytu to nie tylko przyciąganie bogactwa. Chodzi o to, by stać się magnesem dla życia, o którym zawsze marzyłeś. Nie jesteś tu przez przypadek. Twoje życie ma cel, a ten cel prowadzi cię bezpośrednio do sukcesu. Wszystko, przez co przeszedłeś, każde doświadczenie, każda chwila, była częścią większego planu, który teraz wchodzi w centrum uwagi. Jesteś na właściwej drodze, którą powinieneś podążać, a twój cel jest kluczem do odblokowania przyszłości pełnej nieograniczonego potencjału. Twój cel to to, co napędza twój sukces, nie tylko twoje pragnienie bogactwa. To pasja, która napędza twoją ambicję i serce, które podtrzymuje twoją podróż. Polub ten film teraz i wzmocnij przekonanie, że dobrobyt jest już w drodze. Subskrybuj kanał, aby kontynuować tę podróż duchowego i finansowego rozwoju.